Dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was film po raz czwarty, więc wybaczcie, jeśli ta recenzja nie będzie już taka first impression, ponieważ nagrywam to po raz czwarty, za każdym razem coś się psuło, za każdym razem było coś źle z obrazem i za każdym razem niestety musiałam ten film kasować, więc ten film dostaniecie też trochę później. Ale postaram się przedstawić Wam dzisiaj kosmetyki, które kupiłam na ostatnim wyprzedaży Sephory V I B Sale, czyli Very Important Beauty. I ta wyprzedaż jest tylko dwa razy do roku i możecie skorzystać ze zniżki Sephory minus dwadzieścia procent. Myślę, że to jest bardzo fajna opcja, jeśli chcecie kupić kosmetyki, które są zwyczajnie droższe i nie chcecie zwyczajnie przepłacać, albo macie jakieś upatrzone nowości na oku, tak jak ja miałam tym razem. Powiem Wam szczerze, że ja w ogóle z tych wyprzedaży nigdy nie korzystałam. Jest to moja pierwsza wyprzedaż, na której wydałam tak dużo pieniędzy. Ale myślę, że kosmetyki, które kupiłam, są naprawdę godne polecenia i wszystkie marki, które Wam dzisiaj pokażę, są to moje ulubione marki kosmetyczne, jeśli chodzi o kosmetyki do makijażu. Są to naprawdę liderzy w tej dziedzinie. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania tego filmu. Tak jak Wam mówiłam, ten film niestety będzie pomniejszony, nie będzie tutaj tutorialu, który Wam obiecałam. Obiecuję Wam jakoś to wynagrodzić następnym razem, ponieważ nagrywam ten film po raz czwarty i zwyczajnie nie jestem do tego przygotowana, żeby po raz kolejny nagrywać tutorial. Wróciłam właśnie z zakupów i postanowiłam nagrać ten film jeszcze raz, co dzisiaj robię. Mam nadzieję, że tym razem wszystko wyjdzie fantastycznie i wszystko zobaczycie tak, jak powinnyście. I może zacznę od mojej ulubionej marki kosmetycznej, oczywiście nowości całkowitej na rynku polskim i mówię oczywiście o kosmetykach Becca. I co kupiłam z tej wyprzedaży? Udało mi się kupić bardzo fajny primer Becki, który jest nowością w ogóle, jeśli chodzi o kosmetyki Becca. Jest to zupełnie nowy primer, ponieważ wcześniejszy primer jest w takim kolorze złoto-szampańskim i ma on bardzo w sumie podobną formułę do tego, ale czym one się różnią? Tak jak widzicie, ten primer jest zupełnie fioletowy w kolorze i to może kogoś przestraszyć. Pomyślicie, być może jest to fioletowy primer, jak go nałożę na twarz, to będę całkowicie sina, fioletowa, będzie to niekorzystne. Wręcz przeciwnie. Do czego służy ten primer? Bardzo mnie rozśmieszyło w ogóle tutaj, kiedy czytałam na opakowaniu, e, jakie zalety ma ten primer. Ten primer ma likwidować wszystkie oznaki tak zwanego Bad Face Day. Na pewno jeśli macie Bad Hair Day, również macie Bad Face Day. Takie jak na przykład Zmęczenie, opuchlizny, cienie, nieładny koloryt i zmarszczki, ale też oznaki tego, że skóra jest bardzo odwodniona. Czyli znowu mogą być to zmarszczki, może być to po prostu brak połysku. I jak wiecie, ja po prostu przepadam za fioletowym pigmentem w primerach i w bazach. I dlaczego? Dlatego, że właśnie fioletowy pigment doskonale likwiduje to, czego ja mam w skórze bardzo dużo, czyli żółtego pigmentu. Jeśli tak jak ja macie bardzo dużo żółtego pigmentu w skórze, wasza twarz często wygląda na zmęczoną albo taką szarą, chcecie skórę bardzo ładnie rozświetlić, chcecie ją dobrze nawilżyć, to ten primer będzie rewelacyjny. Tak jak mówiłam, nie pokażę Wam w tym wideo, jak on wygląda na skórze, ale możecie uwierzyć mi na słowo, że mimo tego, że po wyciśnięciu on jest całkowicie fioletowy, to po rozsmarowaniu on się staje przejrzysty. I jeśli miałyście wcześniejszy primer marki Becca, ten, który jest w odcieniu szampańskim, to ten primer zachowuje się na skórze identycznie. Czyli jak go rozcieracie, on zupełnie traci tą fioletową barwę, pigmenty natychmiast wnikają we skórę. I tutaj dokładnie też, jeśli się przyjrzycie, widać, że on jest pełen takich bardzo drobnych, perłowych pigmentów, z których Becca zresztą słynie. I jak poruszę delikatnie ręką, mam nadzieję, że to będzie widać, to ten primer daje niesamowity glow na skórze. I za co go jeszcze bardzo polubiłam, bo muszę powiedzieć, że jest to obecnie jeden z moich najbardziej ulubionych i primerów, po które najchętniej sięgam, to jest to, że on daje niesamowicie głębokie nawilżenie skórze. Jeżeli cierpicie na odwodnienie skóry albo po zimie macie skórę bardzo odwodnioną, suchą, spierzchniętą i chcecie to zlikwidować i chcecie, żeby wasza pielęgnacja była lepiej zabezpieczona, to kolejnym właśnie krokiem może być doskonały primer, który właśnie to nawilżenie w skórze utrzyma i to będzie właśnie primer Becki. Naprawdę rewelacyjny primer. Nie bójcie się tego fioletowego koloru. Jeśli możecie, sprawdźcie go w swojej Sephorze i naprawdę zachęcam Was do kupienia go, ponieważ on jest niezwykle wysokiej jakości. Makijaż się pięknie na nim trzyma, skóra jest bardzo świetlista, jest on niezwykle lekki. Po prostu fantastyczny produkt i bardzo go Wam polecam. I teraz kolejne produkty. Nie mogłam sobie tego podarować, ale oczywiście będzie to marka nars. I tak jak widzicie w tle, mam całkowity teraz odjazd, bo tego nie da się inaczej nazwać, na wszystkie metaliki. Po prostu uwielbiam metaliczne rzeczy. Zawsze tak było, że lubiłam srebro, lubiłam złoto, lubiłam metaliczny róż i to widać. Ale kiedy zobaczyłam w internecie te dwie palety, to wiedziałam, że na pewno się nie opanuję. One znowu są z lusterkiem, więc mogą Wam tutaj troszeczkę odbijać światło. To są palety nars. Są to palety z kolekcji na wiosnę dwa tysiące siedemnaście. Są to palety róży. Mogę siebie określić jako czystą różomaniaczkę. Uwielbiam róże, uwielbiam to, co są w stanie ze skórą zrobić i to, jak mogę komuś poprawić samopoczucie, nakładając mu róż na policzki.
I NARS w tym sezonie postawił całkowicie na nowy trend w makijażu, który nazywa się draping, czyli modelowanie twarzy różem. I dlatego macie tutaj aż dwie palety i zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego są aż dwie i dlaczego kupiłam aż dwie. Może zacznę od tłumaczenia, dlaczego kupiłam aż dwie palety. Dlatego, że jak wybierałam jedną, to natychmiast myślałam, że ta druga jest lepsza i na pewno bardziej mi się przyda i będę z niej częściej korzystać. Natomiast kiedy decydowałam się na tą drugą, to ta pierwsza wydawała mi się bardziej interesująca i tak było non-stop. Pomyślałam sobie, że jeżeli będzie ta promocja, trudno, przemogę się, wydam bardzo dużo pieniędzy i kupię obie te palety. Jedna jest być może mniej skierowana do takiej skóry jasnej, raczej jest ona do skóry oliwkowej, a druga właśnie nadaje się świetnie do skór Polek. O której palecie mówię? Mówię o palecie w różowym opakowaniu i jest to paleta Unfiltered dwa, czyli paleta, która zawiera bardzo piękne odcienie róży. I tutaj macie właściwie tylko gamę różową, bardzo jasne, delikatne, rozświetlające kolory, takie jak brzoskwinia i takie delikatne złoto. Mówię tutaj o rozświetlaczu Hot Sand, który dzisiaj też mam na policzkach. I mam nadzieję, że to troszeczkę jest widać, jak on pięknie odbija światło. Natomiast w zasadzie w tej palecie macie w większości produkty rozświetlające i róże, które zawierają opiłki, natomiast tylko dwa są matowe. I będzie to odcień Conquest i odcień Power Play. I to są te dwa odcienie tutaj po przeciwnych stronach palety. Ja tu gdzieś umieszczę jeszcze zdjęcie, żebyście dokładniej mogły zobaczyć te kolory. Odcień w środku, ten, który jest tutaj pomiędzy nimi, jest to odcień Underrated, czyli taki niedoceniany odcień, a to jest genialny rozświetlacz i róż w jednym, który mam też dzisiaj na policzkach. On daje takie niezwykle srebrzyste, chłodne, różowe wykończenie. Po prostu przepiękny kolor dla jasnej skóry i ja zawsze lubię takie odcienie łączyć z kolorami, które są ciepłe, bo doskonale wygląda połączenie właśnie kolorów ciepłych i zimnych razem i bardzo często takie połączenie stosuję w swoim makijażu, ale też jak kogoś maluję, więc ten kolor właśnie tu w środku doskonale podkreśla policzki i daje im taki bardzo piękny połysk. Tu znowu mam nadzieję, że to będzie widać w kamerze. Natomiast cały dolny rząd jest to rząd róży, które są z pigmentami rozświetlającymi. I tu właśnie macie Hot Sand, który jest rozświetlaczem, Fame, który jest takim piękną brzoskwinią, bardzo delikatną i również ona działa rozświetlająco, oraz odcień Candid, intensywny, chłodny róż, którym również można modelować kości policzkowe, co ja też dzisiaj trochę zrobiłam i też mam nadzieję, że to będzie widać. Ja po prostu uwielbiam modelować również powieki różami, dodaje to niesamowicie dużo takiej świeżości twarzy, szczególnie jeśli nałożycie tutaj w kąciki oka, tuż przy nosie róż, to on da Wam niezwykle taki piękny, rozświetlony efekt. Oczy będą natychmiast miały intensywniejszy kolor, szczególnie dotyczy to właśnie oczu zielonych albo niebieskich.
A druga paleta Unfiltered One, czyli ta z pomarańczowym wykończeniem, jest to paleta, która ma bardzo niezwykłe kolory, ponieważ no myślę, że są to całkowicie niespotykane róże, jeśli chodzi o polski rynek. Szczególnie ten górny rząd tutaj jest naprawdę moim na razie ulubionym, ponieważ ja te palety testuję, mam je dopiero kilka tygodni. Ten rząd, który jest tutaj całkowicie matowy i zawiera kultowy róż Exhibit A, czyli tą taką intensywną czerwień, jest rewelacyjny do makijażu oka. Słuchajcie, robiłam nim makijaż oka, malując tylko przy rzęsach właśnie się tymi kolorami. One tak niesamowicie podkreślają kolor tęczówki, właśnie oczu szczególnie szarych, zielonych albo niebieskich. Oko jest intensywne, piękne i bardzo takie kobiece. Tak jak mówiłam, nagrywałam Wam tutorial, to nie wyszło, <laughs> więc tego nie zobaczycie, ale obiecuję Wam, że pokażę Wam taki makijaż, być może w ulubieńcach kwietnia. Zobaczymy. Natomiast ten dolny rząd są to już kolory z połyskiem i tymi kolorami też można modelować twarz i jeden z nich jest oczywiście rozświetlaczem, to jest ten tutaj najjaśniejszy kolor. To jest rozświetlacz, który ma taki bardzo żółty, bananowy wręcz odcień. I ten odcień, na przykład Me First, jest również świetny do policzków, bo jest to taka piękna brzoskwinia z połyskiem. Odcieniem Take Over bardzo często właśnie starałam się modelować policzki, bo to również można robić, też świetny jest do makijażu oka, bo to jest bardzo piękny odcień takiej, takiego brązu, który ma bardzo dużo połysku. I ta paleta jest wprost rewelacyjna dla skór ciemnych, dla skór opalonych, dla skór z oliwkową, właśnie takim podtonem oliwkowym, dla skór, które są ciemniejsze niż moja, ale uwierzcie mi, że ja te wszystkie kolory stosowałam w makijażu twarzy, modelowałam nimi również twarz. Bardzo lubię szczególnie ten odcień, który nazywa się Out There. To jest chyba jeden z moich ulubionych na razie kolorów i mimo tego, że on ma mocny czerwony w sumie podton, jeżeli chodzi o konturowanie, to i tak wygląda moim zdaniem bardzo dobrze, co możecie dzisiaj u mnie zobaczyć, że on naprawdę jest ładnym odcieniem, natomiast jeśli chodzi o makijaż oka, te dwa tutaj kolory są po prostu rewelacyjne. Więc jeżeli tak jak ja jesteście narsomaniaczkami i kochacie Narsa i kochacie róż, to zachęcam Was bardzo gorąco, żebyście sprawdziły sobie tą kolekcję, ponieważ jest to kolekcja sezonowa i za chwilę te produkty znikną z Sephory, bo już wchodzi nowa kolekcja wiosenna. Też ją widziałam, jest niesamowicie piękna. Będzie to paleta cieni, które są takie bardzo mocno nasycone. Są to odcienie takiego zachodzącego słońca, brązy. Wszystkie odcienie prawie są metaliczne, jest też kilka matów i wejdzie paleta do rozświetlania, więc Nars mnie nie oszczędza. Cały czas muszę coś kupować. Zobaczymy, jak będzie następnym razem. Kolejną rzeczą, którą kupiłam w tym roku na wyprzedaży Sephory, która chodziła za mną przeszło rok, naprawdę ona za mną chodziła, ponieważ ja się uparłam, że ja tej palety na pewno nie kupię, że nie jest to produkt dla mnie, że jest przereklamowany, że za dużo jest o nim w internecie, zbyt głośno.
że z tego powodu postanowiłam go nie kupować. No ale wciąż tą paletę, mimo tego jak ona weszła na stałe, chodziłam oglądać, dotykać, próbować kolory i myślałam sobie, ona jest zbyt dobra jakościowo, muszę ją mieć. I w końcu ją kupiłam. Jest to paleta oczywiście Sweet Peach marki Too Faced. Kupujecie ją w takim przepięknym opakowaniu właśnie z brzoskwinią. Natomiast opakowanie jest oczywiście metalowe. Tutaj też macie taką piękną brzoskwinkę. I w środku znajduje się aż osiemnaście cieni. Mamy dodatkowo jeszcze dwa cienie, ponieważ w paletach Chocolate Bar macie takie dwa duże cienie. Jeden jest do rozświetlania, a drugi jest cieniem bazowym. Natomiast tutaj zostały one zastąpione kolejną kostką cienia, więc jakby dwa cienie są więcej. I jest to przepiękna paleta takich kolorów, które są bardzo ciepłe, połączone właśnie z brzoskwiniami, połączone z fioletami. Praktycznie każdy kolor z tej palety nadaje się do tego, żeby doskonale sobie oko wymodelować. Możecie zrobić nią każdy typ makijażu, od takiego dziennego po bardzo intensywne smoki, po takie makijaże też przejściowe. Ja się oczywiście dzisiaj tą paletą malowałam, bo tutaj jeszcze nie powiedziałam, że będziecie miały aż trzy rodzaje wykończeń, czyli będziecie miały cienie matowe, cienie metaliczne z bardzo intensywnym połyskiem i cienie matowe z zatopionymi na przykład opiłkami. Więc cienie matowe są rewelacyjne. Będzie to odcień na przykład Puree, mój ulubiony, to jest taki bardzo ciepły brąz. Odcień Summer Yum, czyli taki bardzo ciepły, dodany jakby jeszcze z większą ilością czerwieni, też, też brąz, taki właśnie taka, taka można powiedzieć, że cegła. Odcień Charmed I'm Sure, który również na, będzie się nadawał do jasnych brwi. Doskonałe odcienie właśnie do nakładania jako pierwsze na powiekę to jest Georgia, Peaches and Cream i White Peach. I moje ukochane cienie metaliczne, czyli na przykład Luscious, Cobbler, Caramelized, Peach Pit i Nektar, czyli ta malutka kostka tutaj. Nektar jest też doskonałym rozświetlaczem. Jest to taki odcień, który możecie nakładać również na policzki i on wygląda niesamowicie pięknie. Ma bardzo dużo połysku i jest taki wręcz wibrujący. To jest tak zwany oślepiający rozświetlacz z Marsa. Wezmę sobie trochę na mały pędzelek i nałożę jeszcze trochę na to, co dzisiaj i tak nakładałam, czyli na Narsa. No, będę się jeszcze bardziej błyszczeć. Ten kolor rozświetlacza wtedy trochę się zmieni na taki bardziej złocisty. Więc tak jak widzicie, jest to doskonała paleta dla osób, które po prostu lubią, tak jak ja, bardzo ciepłe odcienie.
które lubią taki makijaż, który jest ciepły, bardzo świetlisty, bardzo taki przyjazny w sumie dla twarzy, ocieplający. I co mogę powiedzieć o paletach ogólnie Too Faced? Jest to naprawdę doskonała jakość, zauważam bardzo dobrą cenę, bo tutaj macie naprawdę dużo cieni. Macie świetne opakowanie, zawsze jest lusterko. Doskonała paleta do przewożenia, doskonała paleta, żeby dać ją komuś w prezencie, bo ona naprawdę zawsze będzie cieszyła oko. Te palety się też z zewnątrz na przykład w ogóle nie rysują, można je przewozić i one wyglądają cały czas jak nowe. Każdy z tych cieni pasuje do kolejnego, do innego, który macie tutaj właśnie w tej palecie. Można je ze sobą fantastycznie łączyć. Doskonale się łączą pod kątem też technicznym, czyli blenduje się po prostu je jak bajka. Ja dzisiaj oczywiście malowałam się moim ulubionym cieniem Luscious, ulubionym cieniem Caramelized i używałam też trochę Pure i Summer Yum, czyli moich ulubionych ciepłych brązów. I naprawdę, jeżeli się zastanawiacie nad tą paletą, to się nie zastanawiajcie, bo być może przez rok będziecie jej używały i będzie ona u Was w kosmetyczce spełniała swoje zadanie. A ja kupiłam ją właśnie z tą dwudziestoprocentową zniżką. No i ostatnia rzecz, którą kupiłam w Sephorze, niby taka malutka. Znowu jest to paleta róży. Możecie pomyśleć, że jestem całkowicie nienormalna. Myślę, że jestem. <laughs> Na pewno na punkcie kosmetyków normalna nie jestem, więc jeśli ogląda mnie ktoś, kto ma słabe nerwy albo nie chce robić zakupów, nie oglądajcie tego. Ta paleta uważam, że jest must have'em tego sezonu. Jest to niesamowita paleta róży i pudrów brązujących, pudrów wykończeniowych marki Benefit. I tu w tej palecie dostaniecie aż pięć produktów. Są to i bronzery, i róże marki Benefit, które są całkowitymi bestsellerami i również są aż dwie nowości, co jest, myślę, fantastyczne, że Benefit zrobił nam taką niespodziankę, że dał nam tutaj właśnie takie wspaniałe nowości. A w palecie jest jeszcze taki bardzo fajny mały pędzelek, który mieści się idealnie właśnie tutaj w tym miejscu i nie wyrzucajcie go, ponieważ on jest z naturalnego włosia, doskonale modeluje się nim policzki. On jest wprost idealny właśnie, żeby hulą delikatnie podkreślić sobie kość policzkową, żeby ona była bardziej wycięta. Mają taki świetny, ścięty brzeg. I co mamy w tej palecie? W tej palecie mamy przede wszystkim kultowe produkty takie jak Hoola, o której Wam ostatnio mówiłam. I na przykład jest najnowsza Hoola Lite, czyli jest to taki odcień doskonały wprost do skór jasnych. Jest to produkt dla osób, które zawsze cierpią na to, że nie mogą sobie kupić bronzera, bo wszystko jest zbyt pomarańczowe, zbyt ciemne, zbyt żółte, zbyt takie w odcieniu takiego jakby błota. To, to Hoola Lite to będzie Wasz po prostu niezbędnik. Przepięknie wygląda na skórze, można nią modelować całą twarz, można nią modelować powieki. Ona się będzie rewelacyjnie w ogóle do tego nadawała.
Ma ona taki piękny, rozświetlony, jasny odcień i te dwa bronzery, Hoola i Hoola Lite, są całkowicie matowe, więc nie musicie się bać, że zrobicie sobie jakąś krzywdę. Można stosować je na dzień, można stosować je też do zdjęć. Właśnie przepięknie modelują twarz. Ja jestem zachwycona, że w końcu mam Hoola Lite, bo marzyłam, żeby ją kupić. Kolejnym różem będzie California i to jest nowy róż marki Benefit. Jest to róż, który nadaje odcień takiej świeżej, naturalnej opalenizny. Kiedy na przykład wracacie z wakacji, wasza skóra jest lekko brązowa i macie taki specyficzny brzoskwiniowo-czerwony odcień na policzkach, to jest niestety oparzenie posłoneczne. Ja tego absolutnie nie preferuję, ale ten kolor jest po prostu przepiękny i on doskonale pasuje do opalenizny. I właśnie w takim kolorze jest odcień California. To jest coś pomiędzy brzoskwinią, różem a złotem. Przepiękny kolor, naprawdę uważam, że Benefit tutaj znowu trafił w dziesiątkę, jeśli chodzi o kolor tego różu. I myślę, że on będzie bestsellerem i będzie różem kultowym, tak jak pozostałe róże tej marki. Kolejnym odcieniem jest odcień Rockateur, który Wam już pokazywałam w moim tutorialu z pędzlami Wayne'a Gossa, tam go używałam. Jest to jeden z moich ukochanych odcieni w takim odcieniu mauve, w takim odcieniu, który dodatkowo ma jeszcze zatopione mikrodrobinki srebrne i złote i on przepięknie odbija światło. Kiedy się go dobrze wyblenduje, to on daje efekt takiej wprost tafli na policzku. Przepiękny kolor, naprawdę też rewelacyjny. I myślę, że osoby w ogóle, które mają na przykład chłodny typ karnacji, albo mają tak jak ja ciemne włosy i w ogóle lubią takie chłodne odcienie róży, będą tym kolorem zachwycone. No i ostatnim w tej palecie różem lub też pudrem wykończeniowym, bo może być to również puder wykończeniowy, jest odcień Dandelion, którego nigdy nie udało mi się kupić, ponieważ został on przez markę wycofany około dwa lata temu. I naprawdę uznałam wtedy, że to jest największy błąd, jaki Benefit popełnił, wycofując ten róż, bo to jest genialny, delikatny odcień różu, który będzie dobry do każdej karnacji i wygląda on właściwie jak puder rozświetlający bardziej na skórze niż jak róż. Także myślę, że ta paleta jest dobra do każdego typu skóry, dla każdej osoby. Jest to paleta genialna wprost na wyjazdy, genialna, żeby wziąć się ze sobą. Właściwie potrzebujecie tylko małej palety do makijażu oka i możecie zrobić z nią wszystko. Możecie zrobić sobie makijaż wieczorowy, dzienny, wymodelować twarz, poprawić swój wygląd bardzo szybko, bo tak jak mówiłam, róże robią to najszybciej. I to jest najlepszy sposób, żeby po prostu szybko poczuć się dobrze i żeby dobrze wyglądać, to jest nałożenie właśnie bazy rozświetlającej i nałożenie dobrego koloru różu. Myślę, że dzisiaj pokazałam Wam trochę takich produktów.
I mimo tej ceny, która niestety nie jest niska, to w dalszym ciągu uważam, że jest to gratka dla każdego, kto w ogóle kocha Benefit tak jak ja, dlatego że macie tutaj pięć pełnowymiarowych produktów, bo te wszystkie produkty są pełnowymiarowe. I już wiem, że tutaj w Sephorach w Warszawie ta paleta praktycznie się, no, sprzedaje się świetnie, bo jak ja podchodziłam do kasy, to widziałam, że trzymały ją trzy inne osoby również. Więc ona naprawdę doskonale się sprzedaje i myślę, że to jest całkowity bestseller marki Benefit. Mam nadzieję, że te palety będą co roku przez Benefit wznawiane i będzie można je kupić. Jest dużo innych palet, jest dużo innych zestawów, ale jednak palety róży sprzedają się najlepiej, bo to są produkty, które całkowicie mogę Wam polecić, bez żadnego sprawdzania. Możecie naprawdę je kupić i będziecie bardzo, bardzo zadowolone z ich jakości. Są to niezwykle miękkie, dobrze napigmentowane i przepięknie pracujące na skórze. One się przepięknie blendują, produkty właśnie do policzków i do twarzy. Także serdecznie Was do tej palety również zachęcam. Jeszcze nie powiedziałam o jednej rzeczy, mianowicie, że w tych dwóch produktach przeszkadza mi tylko jedna rzecz. Może oprócz ceny to dwie rzeczy. Mianowicie paleta Too Faced według mnie pachnie po prostu, słuchajcie, to jest okropny zapach sztucznej brzoskwini, dosłownie prawie toaletowej brzoskwini. Tak jak ostatnio Wam pokazywałam produkty marki Yves Rocher, które są akurat z morelą. Tamten zapach Yves Rocher właśnie tej moreli, on jest o niebo lepszy. Tutaj ten zapach jest strasznie sztuczny. I ten sam typ zapachu niestety pojawia się w tej palecie i ja myślę, że tak pachnie Kalifornia. I to jest jedyna rzecz, jaka mi w tej palecie przeszkadza w zasadzie. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał i ja naprawdę mam nadzieję, trzymam kciuki, że ten film dobrze się wyedytuje i że w końcu nie będzie problemów z kolorami. W ostatnich filmach, które nagrywałam aż trzy razy, za każdym razem jak podnosiłam produkt do góry, czego nie widziałam w podglądzie, moja twarz była zielona, żółta, niebieska, fioletowa, jaka chcecie. Wszystkie kolory się cały czas zmieniały, nie wiedziałam w ogóle co z tym zrobić, myślałam, że zepsuł mi się aparat. No ale oczywiście to ja musiałam przestawić jakieś ustawienia w aparacie, na szczęście udało mi się dzisiaj to zlikwidować. Także mam nadzieję, że ten film się Wam będzie podobał. Mam nadzieję, że te produkty, które dzisiaj pokazywałam, będą Wam się podobały, bo na tym mi zależy najbardziej, żeby pokazywać Wam bardzo ciekawe produkty, które uważam, że są mimo na przykład wysokich cen opłacalne do kupienia, żebyście mogły sobie stworzyć Waszą taką kosmetyczkę, której będziecie całkowicie mogły ufać, jeśli chodzi o makijaż. Jeśli weźmiecie taki produkt do ręki, to będziecie pewne, że efekt, jaki da na skórze, będzie dla Was idealny, że będziecie nim zachwycone, że będziecie po prostu używały go z przyjemnością. Ja teraz skłaniam się bardziej właśnie ku kosmetykom, które są perfumeryjne, dlatego że uważam, że ja już lubię w ten makijaż inwestować. Ja po prostu wolę zapłacić więcej, niż kupić pięć tanich produktów, do tego jeszcze pojedynczo, gdzie jak przewożę kosmetyki, to muszę myśleć, że o, mam taki róż, jeszcze taki, jeszcze taki i wszystkie te kosmetyki po prostu muszę o nich pamiętać. Yy, Zwyczajnie wolę kupić jeden produkt i być zadowolona za każdym razem, kiedy biorę tego do ręki, więc być może teraz u mnie będzie pojawiało się trochę więcej produktów drogich na kanale, ale mogę Wam już obiecać, że będą to produkty, które darzę naprawdę stuprocentowym zaufaniem, jeśli chodzi o makijaż, i będą gwarantowały Wam ten taki naprawdę rewelacyjny efekt. Być może kupuję drożej, a być może wcale nie, dlatego że jeżeli policzycie, ile wydałyście na kosmetyki, które macie, a używacie je rzadko na przykład, czasami wychodzi to na to samo, więc trzeba to przemyśleć, czy chcemy mieć jedną paletę, czy pięć innych kosmetyków. Ale ponieważ wiem, że bardzo lubicie kosmetyki drogeryjne, to postaram się jak najszybciej nagrać dla Was taki film, w którym zbiorę wszystkie moje ulubione kosmetyki z drogerii, kosmetyki, które można normalnie w Polsce dostać, bo myślę, że to jest też bardzo ciekawe, żeby znajdować kosmetyki, które są bardzo dobrej jakości i można normalnie kupić je właśnie w fajnych cenach. Bo takich kosmetyków też, jak wiecie, trochę mam. Jeśli oglądałyście moje wcześniejsze filmy o podkładach, na przykład o korektorach, to wiecie, że ja takie kosmetyki też bardzo lubię. Więc dziękuję Wam jeszcze raz za spędzenie czasu dzisiaj ze mną. Przepraszam za te problemy techniczne i za to, że tutaj nie ma tutorialu. Obiecuję Wam, że jakoś następnym razem spróbuję się z tym uporać, żeby pokazać Wam, jak te produkty wyglądają na skórze, jak się je nakłada. Ale myślę, że akurat jeśli chodzi o paletę Sweet Peach, macie bardzo dużo tutoriali. Zapraszam Was na mój kanał serdecznie następnym razem. Zapraszam Was do komentarzy. Zapraszam Was oczywiście do zostawienia kciuka do góry. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Mam nadzieję, że wciśniecie też mały dzwoneczek, bez którego po prostu nie dostaniecie powiadomienia o kolejnym filmie. I do zobaczenia następnym razem.